Po raz kolejny na Feliksówce. Przed chwilą przeleciały para gęsi gęgaw. To było jedno z pierwszych stanowisk, które znam, bo w osiemdziesiątym dziewiątym roku miałem tu pierwsze lęgowe gęsi gęgawe. Na pewno ich jest więcej niż jedna para, no ale przed chwilą przeleciała jedna para. No, odzywa się z boku dzięcioł czarny. O, słychać? Nie wiem, czy słychać, ale, ale przede mną są, jest dzięcioł czarny, są żurawie, też się odzywały, czyli lęgowe, e, kruki. No to jest ten czas, kiedy kruki e, już są w gniazdach, już mają terytoria e, zajęte. Także następny gatunek lęgowy. No myślę, że chcę przejść i zobaczyć. No popatrzcie, tam są teraz piękne słońce. Mam nadzieję, że, że jeszcze wyleci jakiś, jakaś gęgawa. Przeleci, uda mi się sfotografować. Natomiast no, torfowisko jest przepiękne. Natomiast tutaj ten wał wydm, który ogranicza, właściwie stanowi taką zaporę od strony północnej. No, wygląda jak po jakimś czyszczeniu takim potężnym. Ta monokultura sosnowa tam wcześniej jeszcze to wyglądało tak, jakby ktoś po prostu poobcinał wszystkie gałązie. Myślę, że to te wichury, które przechodziły, no, spowodowały, że część gałęzi po prostu została. Sąsiedne drzewa utrąciły, nawzajem sobie poutrącały. Więc tam wygląda, jakby ktoś naprawdę oczyścił to wszystko. E, ogłowił te sosny. Sporo jest tego. No, przydałby mi się. No, są jeszcze czyże, są jeszcze gile, czyli taki skład e, wiosenno-zimowy. Niedługo się pojawią tutaj płazy. E, problem będzie z tymi płazami, no, dlatego że samo bagno jest dosyć duże, czyli torfowisko jest dosyć duże. One na pewno będą tutaj gdzieś na, na brzegu. Znaczy przede wszystkim no to jest straszne jest ilość tych śmieci, które tutaj są. Tutaj jest kumulacja z iluś tam lat. One powoli tutaj, jak widać, no są przykryte już mchem. Natomiast no, rozkładać się jeszcze będą bardzo długo. Ojej.
O, słyszycie? Lekkie gęganie. Są i gąski. I to na pewno już kolejne. W zeszłym roku miałem tutaj taką grupę żurawi na początku maja. jedenaście sztuk wyleciało nagle na mnie. No, ale zanim sięgnąłem jak zwykle po aparat, to zdążyły uciec. A fajnie leciały, bo leciały tuż prosto na mnie. Chyba mnie nie zauważyły w pierwszym momencie, także miałem możliwość. Teraz podchodzimy pod otwarte lustro wody. Ostrożnie może. Może się coś uda zobaczyć. Tak, tam coś jest. Eee, sorry. Patrzcie, żurawie. Żurawie, nie wiem czy... Hop. No nie zobaczycie tego. No niestety muszę kończyć. Na razie, hej.